Noxus, kolejny region, który odwiedzamy podczas robienia fabuły zrujnowania. I kolejny region, w którym rekrutujemy następnego bohatera w lidze do Sentinelów, a dokładniej Riven. Witajcie moi drodzy, ja jestem Marvecc, a przed wami pięć rzeczy, których mogliście nie zauważyć podczas wykonywania misji w zrujnowanym Noxusie w League of Legends. Kochani, na wstępie zaznaczam, tak jak przy Freljordzie czy Demacii, jeżeli chcecie sami odkrywać historię, zalecam tego filmu nie oglądać, gdyż po prostu będą tutaj spoilery. Niemniej, nasza ekipa strażników i Gwen ląduje w Noxusie. Od razu na tym etapie mamy pierwszą rzecz, która jest niezwykle interesująca. Wiemy przecież, nawet z wczorajszego materiału, że to wersja w kliencie, wersja zrujnowania w kliencie League of Legends, którą poznajemy przez wykonywanie misji, jest kanoniczna i prawdziwa pod kątem kreowania wydarzeń. Co jest dość ciekawe, no bo spójrzmy, co mamy tutaj w tle. Wielkie wrota, które od razu kojarzą nam się oczywiście z Noxusem. I te wrota nazywają się Noxtra i były budowane przez Noxian celem pewnego rodzaju oznakowania swojego terytorium i prezencji noksjańskiej dominacji. Chwilę później widzimy grafikę w pełnej okazałości. Jak wiemy z dalszych wydarzeń, bohaterowie znajdują się w Noxus Prime, czyli stolicy noksjańskiej obudowanej wokół Bastionu Nieśmiertelności, stworzonego przez Mordekaisera, i później do tego bastionu się udajemy. Co zatem mocno kole w oczy w mojej opinii, ta prezentacja to de facto jest Noxus, ale jest to grafika pokazująca miasto portowe w Shurimie, które dobrowolnie dołączyło do Imperium. Zatem to miejsce z tej grafiki znajduje się setki kilometrów od miejsca akcji w evencie. Czyli w czystej teorii powinienem zmienić tło za mną. Ale żeby być trochę na przekór, nie zmienię.
Ale ze mnie bad boy.
Dalej wkraczamy na arenę, gdzie mamy zrujnowany tłum. Nie pytajcie, dlaczego ten tłum jest zrujnowany, nie wiem. Wraz ze zrujnowanym Dravenem, który jest showcasterem walk. Co ciekawe, ten Draven, który się tutaj pokazuje i co zwróciło moją uwagę, że przecież tłum jest zrujnowany, nie wiem jak to się stało, ale Draven nie. Oczywiście ten wygląd Noxianina jest odzwierciedleniem bohatera, ale z Wild Rifta. Jak widzimy na początku nie ma żadnego śladu zrujnowania, żadnego śladu mgły czy Viego na Dravenie, co jest dziwne, jest powiedziane przecież, że Ruined Draven jest aktualną prezentacją bohatera po stoczonym pojedynku z Viego, który trwał kilka sekund, gdyż Draven od razu go przegrał i poddał się woli Viego.
Tutaj natomiast Draven stoi sobie jak gdyby nigdy nic i zmienia sobie formę z normalnej na zrujnowaną. Być może to sprawka Viego, być może potrafi ukrywać zrujnowanie przy swoich opętanych ofiarach, niemniej jest to kwestia, z tego co wiem, przez Riot aktualnie niewyjaśniona. Idąc dalej, nasi bohaterowie pojawiają się na arenie. Oczywiście nie zmaterializowali się tam, ale nie chcę, aby ten materiał spoilerował dokładnie wszystko, a chciałbym skupić się na elementach, które nie każdy mógł wyłapać. Niemniej, bohaterowie są zmuszeni do walki na arenie. Wygrywamy oczywiście z upiorami i dopiero tutaj, w kolejnej części noksjańskiego regionu, widoczny jest wpływ Viego na Dravena w postaci prezencji jego korony. Tym razem niestety przegrywamy w cudzysłowie walkę z tłumem, zostajemy wtrąceni do lochów pod areną gladiatorów. Ja wiem, że to wizualna nowela, ale bohaterowie mówią, że zabrano im broń po wtrąceniu do lochu, co jest całkiem interesujące, a tutaj broń mają. Z tego co wiem, jest to dość częsty zabieg przy visual novelach, chociaż to nie oznacza, że tutaj nie mogłoby być inaczej. Okazuje się, że w sąsiedniej celi znajduje się Riven, czyli mamy tutaj coś, na co ja czekałem bardzo długo. Określenie, co stało się z Riven po cinematiku Awaken. Bohaterka wymyśliła zmyślny plan ucieczki, którego, jak się okazuje, jednym z głównych filarów jest stare wiadro służące za broń ogłuszającą przeciwników. Idąc dalej, naszym bohaterom udaje się uciec. Swoją drogą znów znaleźliśmy się setki kilometrów dalej. Znaczy, dobra, tak, ja wiem, że to grafika mająca prezentować teren stolicy noksjańskiej, ale no, tą stolicą nie jest. Niemniej bohaterowie również odzyskali broń i decydują się na udanie się do Bastionu Nieśmiertelności, gdyż tam zmierza mgła, a mgła jest na rozkazy Viego, a ten szuka fragmentów duszy swojej żony. Dalej przewalamy pomnik i udajemy się do podziemia, można powiedzieć do królestwa w cudzysłowie Czarnej Róży, która ma według Riven rzeczywiście, czy bardziej według niektórych, rządzić w Noxusie. Co też jest ciekawe pod tym kątem, no bo mamy jednak Swaina wraz z demonem Raumem, którego Swain przechytrzył. Cały czas nie jest on pod wpływem LeBlanc, jak również tej nie daje się go przechytrzyć. Chyba że czegoś tutaj nie wiemy. Wiemy natomiast, że Czarna Róża ma potężne wpływy, nie tylko w Noxusie. Tutaj nasza drużyna się rozdziela, Senna, Riven i Świeżak. Często o to pytacie, więc powiem tak, on też jest kanoniczną postacią wśród strażników. Udają się podziemnym przejściem do Bastionu, natomiast Olaf, Gwen i Lucian zostają. Oczywiście, jeżeli zaczęliście od Noxusu, Olafa tutaj nie ma, ale moja ścieżka w evencie i ta, którą wam przedstawiam na kolejnych materiałach ze zrujnowania, czy bardziej ze zrujnowanych regionów, jest tą ścieżką kanoniczną. Pomimo możliwości wyboru Noxusu przed Freljordem, to nasi bohaterowie kanonicznie najpierw udali się do zimowej krainy, czyli Freljordu.
Wracając, rozdzielamy się i idziemy do serca Noxusu. Docieramy do magicznych drzwi zaklętych przez Czarną Różę. Na drzwiach od narratora lub świeżaka, nie jest to tutaj określone, ale wydaje mi się, że narratora, jest powiedziane, że Senna widzi inskrypcję w języku noksjańskim. Powiem wam, że nie jest to jakaś ogromna nieścisłość czy coś w ten deseń, nie jest to coś, czego się czepiam, a chodzi mi bardziej o coś w ramach ciekawostki, bo język noksjański oczywiście nazywa się językiem noksjańskim. Czasami. I prawdopodobnie Rioterzy też nie chcieli atakować gracza natłokiem informacji, no bo nie oszukujmy się, kto interesuje się różnymi językami w Noxusie czy w jakimkolwiek innym regionie w League of Legends. Ale de facto ten język nazywa się wanoksjański lub Vanox. Co więcej, ten język, z tego co wiem, nie ma formy pisanej, a właśnie wanoksjański jest określany noksjańskim. Zatem ja się zgadzam, jest to pierdoła, musi to być pradawny język plemion noksjańskich zatem, zwany Urnox lub Urnoksjańskim. I to rzeczywiście pasuje tutaj do Czarnej Róży, gdyż ten język jest na tyle stary, że zdecydowana większość ludzi w ogóle go nie pamięta. Co pasowałoby poniekąd do organizacji, która w cudzysłowie na karku ma już wiele wieków. Chodzi mi oczywiście o Czarną Różę. Co jest ciekawe, czysto teoretycznie zatem, Senna nie powinna potrafić przeczytać napisu na drzwiach. Chyba że gdzieś na jakimś etapie ten język poznała. Tak ja wiem, Marvecc, czy ty się z choinki jakiejś urwałeś, wiem, wiem, ale jest to film o rzeczach, których mogliście nie zauważyć, a wydaje mi się, że jest to całkiem ciekawe. Ale idźmy dalej. Okazuje się, że trzeba wyjawić jakiś swój głęboki sekret, aby drzwi się otworzyły. Riven zdezorientowana oddala się, a my stajemy przed wyborem trzech opcji. Albo moczyliśmy się do ósmego roku życia, albo podczas szkolenia strażników ściągaliśmy, albo poćwiartowaliśmy ciało jakiegoś mężczyzny. No i zgadnijcie.
Co wybrałem?
Swoją drogą w komentarzu możecie sami napisać, co wybraliście, jeżeli Noxus już skończyliście. Chociaż warto wspomnieć, że wybór odpowiedniej linii dialogowej był na pewno, przynajmniej dla mnie, sporym problemem. Bo wydaje mi się, że nie ma tutaj dobrej odpowiedzi. Bo nie chciałbym, aby mój świeżak tak długo się moczył, ani żeby był jakimś totalnym nubem wśród strażników, który ściągał, i wybrałem mroczną przeszłość. Ciekawi mnie, czy kiedykolwiek Riot nam powie, czy któryś z tych wyborów jest tutaj tym jedynym zgodnym z lore wyborem. Ale tutaj muszę powiedzieć, że jeżeli mamy się ze świeżakiem utożsamiać, to te wybory nie za bardzo w tym pomagają.
Dalej przechodzimy przez drzwi i pojawia się Viego, który pozyskuje karafkę na wino, w której oczywiście jest fragment duszy Izoldy. Tutaj bohater wyjawia nam, że te fragmenty zostały rozsiane po świecie. To znaczy informuje. Szanowni widzowie tego kanału wiedzieli to już dużo wcześniej. Tutaj dowiadujemy się wielce intrygującej rzeczy, która na pewno będzie istotna później, a mianowicie, że fragment fragmentu duszy Izoldy Senna może oddać tylko z własnej woli, co w mojej opinii powinno odegrać większą lub mniejszą rolę później. Jest to zbyt ciekawy motyw, aby po prostu został tak ucięty. Senna chce walczyć z Viego, a ten jak typowy Willian w kreskówce ucieka, ale do walki z nami staje Draven, którego osobowość, jak wiemy, praktycznie się nie zmieniła. Okazuje się, że bohater uwięził przyjaciół, czyli albo Gwen, Luciana i Olafa, albo przyjaciół Riven, gdyż później Draven żąda od nas walki z nim na arenie. Choć później po walce po prostu odnajdujemy naszą ekipę tam, gdzie ich zostawiliśmy, więc może chodziło o przyjaciół Riven, których wątek zostaje tutaj totalnie ucięty? Nie wiem, przyznam się szczerze, że trochę się tu zgubiłem. Wracając, nie jest to długa walka, korzystając z wybujałego ego, udaje nam się Dravena pokonać. Ale w pewnym momencie walki Draven nie ma toporów, po czym sięga za plecy i wyciąga kolejne nie wiadomo skąd, co jest nawiązaniem do tego, jak działa amunicja w League of Legends, w sensie, że no nie kończy się. W trakcie walki, co prawda nasz świeżak zostaje ranny, ale Draven zostaje pokonany w dość prosty sposób. Riven i Senna udają zranienie po rzutach toporów Dravena, ten odwraca się do publiczności, aby chłonąć aplauz, a te zakradają się do niego, obalają go na ziemię i związują mu ręce. Draven zostaje na arenie, a my wracamy do siedziby Strażników Światła. Tutaj mamy bardzo wzruszającą scenę z Riven, która dołącza do strażników, próbując odnaleźć swoje miejsce w świecie League of Legends. W kwestii rzeczy, które nie każdy zauważy, myślę, że to na tyle. Pięknie wam, kochani, dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!